Strony Tomek i witam w moim kolejnym odcinku na kanale. Chciałem się przedstawić z tej strony ja znowu, ale no, wiadomo, jakby ktoś nowy, to, to, to zapraszam do subowania i lajkowania. Yy, no i yy, napiszcie jakiś komentarz, jeżeli chcecie. Yy, no, nie będę już tym nudnym gadaniem przedłużać. Pod ostatnim filmem było bardzo mało łapeczek do góry. Ja się starałem, naprawdę. Znaczy, nie starałem się nad tą mapą, bo ktoś inny to zrobił, ale niestety tak mało łapek, mało osób obejrzało. Niestety. No bo pewnie słowa kluczowe były nudne lub sam filmik sam sobie nie był ciekawy. No ale dzisiaj osiem itemów, znaczy osiem ukrytych rzeczy w Minecrafcie. No i będziemy przechodzić od tych najbardziej znanych do tych mniej właśnie. Okej, nie wiem, jak się Wam spodoba ten odcinek, a to już będzie po ocenach w lajkach i komentarzach. No, tutaj mamy command blocka tradycyjnego. Co? Okej. Mamy tutaj, znaczy trzy command bloki o trzech różnych znaczeniach, czyli na przykład tutaj damy summon świnkę. No i dajmy na przykład, że cyk. I nam się zrobi... Y... Ej, y, przepraszam. Co się dzieje? Co się dzieje? <laughs> Nie. Co, co jest komiczne. To jest komiczne. Ale dlaczego? O, przy, przez przypadek robię screena, ale co to było? Aha, muszę zmniejszyć y, Game Random Tick Speed. Y, to dlatego mi tak... Y, a nieważne, zobaczycie. Y, na przykład, ojeju, tak, jak tak dziwny powiedzieć, same się klonują te świnki. Inteligencja. <laughs> Dobrze, no to zrobimy tutaj zombie. Ok. A tutaj na przykład szkielet, nie? No i będzie to chyba dwóch się zespawnowało. Tak, dwóch się, dwie rzeczy się zespawnowały naraz. Tak to działa. Strasznie czat mi się tego. No i jeszcze, mm, jeszcze ten command block, który wykonuje polecenie razy dwadzieścia. Na przykład takie coś. Dajmy. Ok. No i jak weźmy sobie przycisk. Chyba każdy to zna, ale tylko pokażę. Będzie razy dwadzieścia. Tak? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, No, chyba dwadzieścia ileś. No, nieważne. To jest nic takiego, tylko tak pokazuję, żeby troszeczkę przedłużyć ten film. No. Command blocka już mamy ze sobą. Dajmy tu sobie... A, dobrze, chciałem już tu wysadzać, ale zbyt długo to ro robiłem tą jakby mapkę. Brałem nic nie tego. O. Mamy wagonik z command blockiem. Nie wiem do końca, jak to jeszcze działa. Czy to będzie coś takiego, że jak będzie... Mm, w zasadzie nie wiem jeszcze, jak to działa. Jak ktoś wie, to, to możecie napisać w komentarzach, bo ja się na, nie znam na tych wagonikach y, z command blockiem. Ups. Troszkę coś tu popsułem. To chyba za to, że nie znam tego. No. Ech, mam nadzieję, że dzisiaj filmik zmontuję, bo naprawdę to już y, dużo rzeczy do montowania. I bardzo ciekawy blok, y, jak on się nazywał? Tego nie pamiętam. To było blok struktur, tak. No i to służy nam do wklejania na przykład struktur. Na przykład weźmy sobie ten, ten kamień niespotykywalny na płaskim świecie. Tutaj kamień to jest coś legendarnego. Naprawdę. Zwykły kamień to jest coś niesamowitego. Tam w ogóle jest wioska. No tam mają cobblestone, ale to już, już cobblestone, a nie kamień. Więc na przykład chcemy przekopiować sobie tego kamienia. Oczywiście wszystkie komendy będą w opisie. No i tego się nie da wykraftować, od razu mówię. Na przykład dajemy sobie nazwę struktury kamień. Uj. Nie może być dużych liter. Tego nie, nie pamiętam, bo dawno tego nie używałam, ale dajmy sobie nazwę kamień. Bez polskich liter oczywiście, bo jakoś tak ładniej. No i położenie względne. Dajmy sobie rozmiar struktury jeden, jeden i jeden. No to jest jeden nad tym blokiem. Musimy to sobie tak troszeczkę, troszeczkę y, pokombinować. Chyba że się na tym znacie. Ok, no i dajmy to sobie dwa, jeden, mm, he, może minus jeden, tu zero, minus dwa, dobra, trzy, e, no, ok, dajmy sobie ten kamień tu. Powiedzmy, że już udało mi się wyznaczyć. No i co? Dajemy sobie mm, ym, zapisz.
No i tutaj sobie dajemy wczytaj. No i kamień. Wpisujemy sobie. Położenie względne. No już tu będzie jeden blok na ziemię, albo nie. pięć, na przykład trzy. I gdzie nam to się wklei? Nie wiem, ale wczytaj dajmy. Aha, jeszcze to i jeszcze raz. O, i na przykład tu nam będzie. Musimy y, to y, dwa razy dać, bo najpierw pozycja struktury kamień y, przygotowana. No i później to. Możemy to oczywiście troszkę zwiększyć, tam jest chyba limit do czegoś. Na przykład tysiąc nie możemy, jest czterdzieści osiem. Albo nie, czekajcie. Czekajcie, mm, zapisz. No i dajmy sobie tyle. No to czterdzieści osiem jest max. Wydawało mi się, że to troszkę było zaktualizowane, ale jednak nie. No ale już y, mniejsza z tym gadaniem, gadaniem i paplaniem. Mamy debug stick. Znaczy po angielsku tak jest. O, macie nazwę tu. No i patyk debugujący to już tak. No. Y, na moby to od razu mówię, nie działa. Ale działa to na niektóre mm, przedmioty. Dajemy sobie jeszcze kowadło. No i to. No i nie wiem co jeszcze. Weźmy sobie drewno. O, i może jeszcze to. Nic takiego nie przygotowałem na odcinek, bo o tym nie myślałem. Ale to będzie na końcu. Cyk, cyk i pyk. No i na przykład klikamy sobie prawym przyciskiem myszy. Yy, to coś nam się chowa. Ale pamiętam, że znalazłem coś takiego, że jeżeli zrobimy takie coś i raz, jeszcze raz tako, to nam mamy podwójny tłok. To działa jedynie na dekorację, bo jak to cofniemy jeszcze raz, tłok już nam nie działa, chyba że to jakoś naprawię. O, da się naprawić, ale na jakieś mapy to się może przydać. Tutaj y, na przykład y, ośnieżony, ośnieżona trawa. Y, bez, znaczy, no, ośnieżona trawa bez śniegu, jak to ciekawie wygląda. Pierwszy raz, takie, takie szare. Patrzcie. Ogółem to jest fajne. To, to możemy obracać. A i... Yy, ups. Ups. Yy, Okej, naprawmy to. Troszeczkę, o nie, świnka. Nie, biedna świnka. Dobrze. Yy, no, jakoś odratujemy to, tak, tak, yy, tak, tak. O, patrzcie, świnka już żyje. Tutaj tylko y, takie coś z przyszłości. No, nieważne. Świnkę odratowałem, no i troszeczkę to mm, zepsułem, że tak już powiem.
Ale naprawię. Yy, powiedzmy, że no, niech tam będzie tak trochę niechlujnie. Aha, jeszcze miałem pokazać T N T, bo to jest bardzo fajna ciekawostka. Już tutaj bez tego się obejdzie. No i oczywiście w becie czy tam w alfie T N T, yy, T N T wysadzaliśmy rączką, czyli na przykład jak dajmy sobie to i na przykład powiedzmy, że to T N T, to wtedy wybucha, tylko oczywiście będę kliknięć, o tak o, by wybuchało. Takie coś mamy jeszcze w grze. Na tej wersji już to jest takie nudniejsze. I na przykład za tego pomocą patyka yy, będzie unstable na true. Możemy to jeszcze zrobić komendą, ale nie będę tego pokazywał. No i yy, na Creative to już niestety nie działa. Ale jeżeli damy to sobie unstable na true na survivalu, niszczymy i zapala nam się. Bardzo fajna ciekawostka. O, już chciałem bez wybuchu. W sumie mogłem jeszcze y, griefing, tam T N T, coś. Nieważne. No i koniec już tego itemku. Przechodzimy do księgi wiedzy. To coś mamy tu. A czemu? Patrzcie, to wygląda... Ta tekstura wygląda jak z dwanaście, a to normalnie. Dziwne. O. O, ciężko by teraz było odróżnić jakby. O. Jeszcze tego nigdy nie robiłem, ale to fajnie wygląda. Hmm, ciekawe. Coś zepsuli Mojang. Ale to nic nam nie daje. Klikamy sobie prawym przyciskiem i co nam to znika? Niestety, nawet receptury nam nie daje. Potem mamy mm, niewykonywalną miksturę. Brak efektów. Co nam to daje? Nic. No, po prostu takie coś. Taka ciekawostka. No i mamy jeszcze y, tułacza. Co ja mówię? Tułacza i... E, mamy iluzjonera, który jest ukrytym mobem. Właśnie tak. Ukryty mob. Yy, podobno tam gdzieś słyszałem i chyba tak będzie, że w jeden siedemnaście ma już y, być przy rajdach. Czy przy tam najazdach, okej. Może mi się pomyliło z Pokemonami. No i tutaj mam takie coś samo, ale to jest po prostu Killer Rabbit, po polsku oczywiście zabójczy królik. No i wszystkie komenty będziecie mieli w opisie. No i ja sobie założę coś takiego. W poprzednim filmiku teraz wam powinno się wyświetlić w karcie. Ym, Było taka, był taki, powiedzmy, że już takie piętro, y, gdzie były te króliki. No, no i patrzcie, ile nam to damage'a zabiera. I w nederytowej zbrojce, patrzcie. Jeju, to, to gorzej niż pigliny. Zabójcze króliki. Hm, ciekawe. No, są bardzo mocne, jeju, ja muszę... Ym, ja się ich pozbędę troszkę niebrutalnie. No i zaraz do was wracam. Dla was to będzie sekundka. Okej, już jestem. Sprawdzę, czy się odpauzowało. Tak. No i to już chyba był ostatni item, tak. Z dzisiejszych y, ukrytych rzeczy w Minecraft. Zostawcie lajka, jeżeli wam się podoba. Jeżeli nie, to po prostu napiszcie komentarz. Ja się staram, uwierzcie mi. Proszę, zostawcie tego lajka, jeżeli wam się podobało. Napiszcie coś w komentarzu, bo nie wiem, co sobie myślicie. No, no i to już koniec dzisiejszego odcinka. Yy, no. Mm, yy, a właśnie, chcę tego coś sprawdzić. Jeżeli już nie chcecie tego oglądać, to po prostu wyjdźcie. I teraz taki test. A, okej, nieważne. Aha. Hmm. Hmm, okej. Okay. No to już do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć. Ja i dziękuję jeszcze za oglądanie.